Dobry wieczór wszystkim, witam Was serdecznie. Dzisiaj tak troszeczkę nietypowo. E, mamy późną godzinę, dwudziestą pierwszą dwadzieścia. E, dlaczego tu jestem? Gdzie jestem? Po co jestem? Tak naprawdę przyjechałam złożyć hołd, zapalić lampkę pod pomnikiem Jana Pawła drugiego. Przed nem-, przede mną, przed nami widzicie największą świątynię w Warszawie, Kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych na Placu Grzybowskim. Tu jest nawa, nawa lewa, o, w oddali widać Pałac Kultury. Po drugiej stronie tam jest świątyni nawa prawa. Słuchajcie, jesteśmy na Placu Grzybowskim w Warszawie, na Śródmieściu. Ciężko pokazać ten plac. Ten plac jest po prostu, wiem o tym, że teraz jest niewidoczny, ale tak jakbym pokazała wokół, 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 tak jak się kręcę. Tam już są kamienice. Wokół tego placu, czyli na wprost tego kościoła, ten plac się nazywa Grzybowski. Słuchajcie, ja nie chcę was zanudzać historią, może tylko tak skromnie, w pigułce. Kościół jest, nie jest starym kościołem, bo został wybudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Budowany był prawie trzydzieści lat. E, czyli nie jest jakiś stary. I tak naprawdę ten plac jest <laughs> starszy niż sam ten kościół, świątynia, bo Plac Grzybowski, słuchajcie, sięga aż siedemnastego wieku. Aż siedemnastego wieku. Tutaj była wieś, wieś grzybów. E, I stąd <laughs> właśnie dzisiaj mamy tą nazwę e, od imienia, od nazwiska, przepraszam, Grzybowskiego. E, ten plac nazywa się dzisiaj właśnie Grzybowski. E, słuchajcie, dwadzieścia lat temu odszedł nasz wielki Polak. Jan Paweł drugi, papież. Człowiek, można powiedzieć, jeden z wielu Polaków, który wpisał się w, w historię Zarówno historię, ale taką historię mm, kościoła, przede wszystkim kościoła. Karol Wojtyła. W czerwcu dwa tysiące, przepraszam, w, w czerwcu osiemdziesiątym siódmym roku, bodajże ósmego, jeśli dobrze pamiętam datę, ósmy czerwiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, w tym właśnie kościele mm, podczas swojej wizyty w Polsce e, odbył tutaj mszę. Odbyła się msza z udziałem właśnie Jana Pawła drugiego. I w związku z tym, że tu się odbyła msza, został uhonorowany pomnik i po lewej stronie, ja wiem, że teraz nie widać, później tam podejdziemy na chwilkę. O, dosłownie tam palą się znicze, tam stoją ludzie i tam jest pomnik naszego papieża. Dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem będzie równo dwadzieścia lat, jak odszedł Jan Paweł drugi. Z tego powodu tu jestem, żeby zapalić znicz, światełko, oddać hołd i dlatego tu jestem z wami. Słuchajcie, ten plac, który tutaj wokół jest, tak, napra- tak naprawdę był kiedyś, właśnie w tym siedemnastym wieku, był targowiskiem. Plac i dlatego się tutaj nazywa Plac Grzybowski. Całe życie tu był plac. Teraz wiadomo, już nie ma żadnych targowisk. Teraz jest tylko skwerek z pomnikami. Wiem, że nie widać, może kiedyś przyjdę tutaj z wami w dzień, ale chciałam być o tej godzinie dokładnie o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem, kiedy zamknął oczy nasz papież Polak Jan Paweł drugi, Karol Wojtyła. Ten kościół został, jeśli chodzi o wojnę, bardzo zniszczony. Naprawdę, bo tu jesteśmy na terenie Śródmieścia. Jak widzicie, mówię, w oddali Pałac Kultury, bardzo bliskiej oddali tak naprawdę, co widać. Jesteśmy w okolicach po lewej stronie, tutaj ja wiem, że tego nie widać, ale tu są bloki, ulica Bagno, te wieżowce takie, to jest ulica Bagno.
A już tam dochodzimy do Śródmieścia, do ronda O N Z. E, tu mamy również, mm, słuchajcie, właśnie, dokładnie, nie chcę palcem może bardzo pokazywać, ale tak delikatnie spróbuję. Dokładnie w tym miejscu, w tym, w dwa tysiące siedemnastym roku został wyburzony pierwszy powstały w Warszawie teatr żydowski. E, jeśli dobrze pamiętam, dyrektorką była Gołda Tercer. Nie chcę pomylić nazwiska. Pani Gołda. Najwyżej po-, napiszę w komentarzu. Imię bardziej pamiętam od nazwiska. I taka wielka, duża, potężna kobieta. Przychodziłam często tutaj właśnie na, do teatru. Mm. Piękne sztuki żydowskie, przede wszystkim Skrzypek na dachu i inne. I niestety, ale ten teatr w dwa tysiące siedemnastym roku właśnie został wyburzony. Powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, czyli w sumie zaraz po wojnie. No i niestety już teatr żydowski ogólnie jest w Warszawie. On został przeniesiony na Mokotów, na Aleję Niepodległości. Numeru teraz nie pamiętam, ale został tam przeniesiony. To miejsce całe, czyli ten właśnie Plac Grzybowski, na którym stoi właśnie ten kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych, yy, tu było getto. On znajdował się na terenie getta. Tak naprawdę na, na terenie getta znajdowały się trzy kościoły w, w czasie wojny. No, otrzymało bardzo dużą pomoc właśnie y, osób żydowskich, rodzin pełnych, właśnie dzięki temu kościołowi. I ten plac naprawdę widział wiele. Słuchajcie, ten plac widział wiele i egzekucje. Zginęło bardzo dużo tutaj żołnierzy w ogóle Armii Krajowej podczas wojny. Także historia tego placu naprawdę no, ma zasłużoną kartę. I ja tu jestem właśnie po to, aby zapalić lampkę przed pomnikiem Jana Pawła drugiego. Pomnik powstał w dwa tysiące jedenastym roku, jeśli dobrze mnie pamięć nie myli. I za chwilę tam podejdziemy, zapalę lampkę, bo za chwilę właśnie Będzie ta godzina, o której dwadzieścia lat temu nasz papież zamknął oczy. Teraz podejdziemy pod pomnik. Pokażę Wam właśnie pomnik naszego Jana Pawła drugiego. Światełko się pali. Wielki Polak, który dwadzieścia lat temu zamknął oczy. Mam nadzieję, że to widać. Oddamy mu hołd za to, jakim był człowiekiem. Tu jest cała informacja właśnie. Papież Jan Paweł drugi w tym kościele właśnie Wszystkich Świętych. Dobrze pamiętam, ósmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku właśnie rozpoczął drugi Krajowy Kongres Eucharystyczny. Tego nie umiałam powiedzieć, ponieważ nie jestem bardzo osobą taką, e, no właśnie, wiecie jaką. Ja was tylko tak delikatnie pokażę jeszcze raz. Słuchajcie, pomnik nie jest wielki, ale jest wymowny. Mam nadzieję, że to widać. Jego gest, każdy wie, co oznaczał. A tak naprawdę jeszcze coś wam dodatkowo pokażę. Tutaj w środku, nie wiem, to są nawy chyba, nie wiem, jak to się nazywa. Tu są takie tablice właśnie wymienionych, o, nie wiem, czy będzie to widać, wymienionych wszystkich właśnie, e, na przykład tutaj, którzy polegli w walce w czternasty dwudziesty rok. Na pamiątkę ufundował ofiarę proboszcz Marcin Godlewski. Był wtedy proboszczem faktycznie. Jest tutaj taki kilka tablic wspomnianych, właśnie są nazwiska, proszę bardzo, a propos więźniów hitlerowskich, e, którzy pomordowali Polaków.
Proszę bardzo, w czasie wojny pamięci żołnierzy czwartego rejonu Armii Krajowej A K. Wszystko, mam nadzieję, że dobrze widać. Nie chcę was zamęczyć jakąś wielką historią, ale po prostu symbolicznie wam pokażę. Proszę bardzo, kolejne osoby, które zostały upamiętnione tablicą. czterdziesty czwarty rok. Osoby, Polacy, którzy zginęli. Tu tablica poświęcona mm, pamięci żołnierzy Armii Krajowej, również w czasie wojny. Kolejne osoby wymienione. Oczywiście te tablice są, mają swoich fundatorów i stąd tutaj są. E, pamięci żołnierzy piątej kampanii porucznika Janusza Domańskiego, Pluton Grzesia. Ci żołnierze polegli w Powstaniu Warszawskim w obronie ulic Krochmalnej i Grzybowskiej. Na ulicy Krochmalnej ja się wychowałam i moi przodkowie. Ja niedaleko stąd mieszkałam jako dziecko i moi przodkowie. Roman Trzaska, major Okoń. Nie mylić z tym Okoniem z kanału J T O przypadkiem. Człowiek, który poświęcił życie dla ojczyzny. I tu mamy ostatnią taką tablicę, nie wiem, czy widać, mam nadzieję, że będzie widać. Dla uczczenia pamięci żołnierzy A K, Zgrupowanie Gurt. Żołnierzy, którzy zginęli w czterdziestym czwartym roku. I to są tablice upamiętniające odejście polskich żołnierzy. To jest taka nawa, chyba nawa się nazywa, nie, może, może nie wiem, czy ja dobrze mówię, ale tak mi się wydaje. Więc O, tutaj może z góry tak troszeczkę lepiej widać, słuchajcie, ten cały plac, plac Grzybowski. Ładnie zrobiony został teraz taki skwerek z lampami, z drzewem, takim jakby przypominający spalone drzewo właśnie w związku z wojną, z bombardowaniem i spaleniem Warszawy. O, i tak mniej więcej tu to wygląda. Okolica Śródmieścia, znaczy okolica, jest to Śródmieście. No wiadomo, w oddali mamy już nowe, piękne wieżowce, ale to już jest współczesna Warszawa, która jakoś tak, no jest, bo jest. Ja jednak wolałam patrzeć na starą Warszawę. Jednak w niej była dusza. Obecnie w tych szklanych, metalowych budynkach jest tylko chód. To są biurowce, to są apartamenty. Natomiast kościoły, pomnik upamiętniający i cała ta historia związana z tym miejscem, która, uwierzcie mi, bardzo dużo ten plac widział. Tragicznych zdarzeń. I tym akcentem nie chciałabym Was zanudzić za bardzo. Trochę mnie gardło boli, dlatego tak trochę mam krtań, taką, no tak trochę chrypię, o tak, ale nie o mnie dzisiaj. Także jeszcze raz zapraszam wszystkich, jeśli ktokolwiek chciałby uczcić pamięć papieża Jana Pawła drugiego. Przedstawiam pomnik, który znajduje się na Warszawie, na Placu Grzybowskim w Śródmieściu, bardzo blisko dworca centralnego, Złotych Tarasów i Pałacu Kultury. Kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych. Słuchajcie, to chyba na tyle. I nie będę więc dziś, dzisiaj Was więcej zanudzała. Trzymajcie się. Tym akcentem pozdrawiam drzewem, które symbolizuje spaloną Warszawę. Pozdrawiam Was serdecznie wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.